Dzień dobry moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będzie pik z ikoną, ale to nie będzie taki zwykły pik z ikoną, w sensie to będzie normalny pik z ikoną mieszany, ale wyszła nowa ewolucja, nowa ewolucja, która kosztuje pięćset tysięcy monet. Nie mam tyle, ale gdybym jakimś cudem trafił na Nazario dziewięćdziesiąt, byłbym w stanie chyba nawet wydać F C Points, żeby zrobić tę ewolucję, ale najpierw muszę go trafić, więc ten dzisiejszy pik z ikoną jest dosyć specjalny, ponieważ naprawdę mocno liczę na trafienie na Nazario dziewięćdziesiąt. Jeśli się nie uda, trudno, przynajmniej będzie pik z ikoną na odcinku, ale plan jest taki, że chcę dzisiaj zobaczyć pana Nazario, bo to, jaką on ma ewolucję możliwą, to jest, to jest totalny kosmos, więc albo Nazario, albo jakaś inna ikona, która jest w stanie się fajnie wpasować w tę ewolucję. Taki jest plan. Więc moi drodzy Państwo, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Ale moi kochani Państwo, zanim przejdziemy do dalszej części filmu, to pora na aktualnego partnera naszego kanału, czyli Football Team. Pokażę Wam, jak aktualnie prezentuje się nasz klub. Oczywiście zapraszam Was serdecznie do dołączenia do mojego klubu, czyli Tap Into Glory. Gramy na serwerze Classic, to jest bardzo ważne. A jeśli jeszcze nie macie konta na Football Team, to link do rejestracji macie tutaj, a przy rejestracji używając kodu ALVIN dostaniecie pięćdziesiąt tysięcy punktów energii, trzydzieści kluczy oraz dziesięć paczek kart. Więc jeśli ktoś jeszcze nie ma, to jest idealny moment, żeby to założyć. Aktualnie jesteśmy w lidze niemieckiej yy, zwei A na miejscu szóstym, więc proszę Państwa, powoli się pniemy w stronę kolejnej dywizji, ale dzisiaj sobie przejdziemy do paczek. Pora otworzyć, proszę Państwa, kilka paczuszek, żeby Wam pokazać, że również paczki możemy sobie otwierać na tej stronce, żeby się odstresować od naszej pięknej gry. Także proszę Państwa, otwórzmy sobie może miłosną paczkę. Poczujmy miłość. Użyjemy sobie, proszę Państwa, premium klucza, zobaczymy, co z tego siądzie, co możemy trafić w środku i dostaniemy dziesięć tysięcy złotych piłek, a jednak nie, dziesięć tysięcy energii. No dobra, przyda się na później. To jeszcze może tłustą paczkę. Fat pack, bo w środku będzie tysiąc pięćset energii, a może ta piłka sukcesu. tysiąc pięćset energii. Jeszcze jedną sobie paczkę otworzymy. Jeszcze jedną, bo jeszcze jakąś mam dla was. Bycza paczka. W byczej paczce lisek H D. No dobra, dwadzieścia tysięcy energii akurat mogę przyjąć, nie jest źle. Także moi kochani Państwo, moja postać cały czas jest ulepszana. Postaram się wbić jak najwyższy poziom, żeby pomóc mojej drużynce, bo widzę, że potrzebują lidera, właściciela tego klubu. Zapraszam Was serdecznie. Link do rejestracji macie oczywiście w opisie. A używając kodu ALVIN dostajecie pięćdziesiąt tysięcy punktów energii, trzydzieści kluczy i dziesięć paczek kart. Także oczywiście link w opisie, w komentarzu, a my lecimy do dalszej części filmu. A my możemy przejść do pierwszego składu o ocenie osiemdziesiąt osiem. Przepalamy między innymi pana Di Marco, którego trafiłem, ale nigdy nie pokazywałem, że go trafiłem. No jak, jak widzicie sami, pierwszy właściciel. No kosztuje on plus minus dwieście tysięcy monet, mimo że ma wszystko powyżej dziewięćdziesięciu, no to nie jest jakiś najdroższy na świecie, no bo no nie oszukujmy się, playstyle mają bardzo duże znaczenie w tej grze, a on ma rzuty wolne i tego jokeja, więc no, no jest jak jest. Także takie lecą karty, skład o ocenie osiemdziesiąt osiem. Zmieniły się znowu paczki za te składy i chyba są teraz gorsze, gorsze paczki chyba są teraz, niestety. Kiedyś było lepiej, więc zobaczmy, paczka za piętnaście tysięcy monet na sam początek, <laughs> nawet nie będzie tunelu, ok. Skład osiemdziesiąt siedem również jest gotowy, na razie nic nie wydaje, więc będzie to w razie czego darmowy pik z ikoną i darmowy na, na zero dziewięćdziesiąt. To są naprawdę same pozytywy. Tylko martwi mnie fakt, że są gówniane paczki za te składy, no ale niestety nie mam, nie mam wpływu na to i też nie mam wpływu na to, że znowu mam diodę na nosie, przepraszam was za to, ale niestety ja ciągle dorastam. dwadzieścia siedem lat, ale ciągle dorastam. Dużo za ta paczka, lecimy dalej.
Będzie tunel, ale bez walkoutu. I ostatnia ekipa osiemdziesiąt sześć również jest gotowa, proszę Państwa. Także no, wiem jakie są szanse. Wiem jakie są szanse, że trafię Nazario, no prawie takie same jak to, że Juventus zdobędzie Mistrzostwo Włoch w przyszłym sezonie, na przykład. Zawsze trzeba wierzyć, mimo wszystko, mieć takie uczucie w serduszku. Może to jest ten dzień, w którym dostaniemy pięknego, łysego Nazario. Spróbujmy, co nam szkodzi. I za sam początek może pójdźmy od pika numer jeden, może to jest ten moment. Kurde, Rooney dziewięć jeden. Gdyby tylko miał dziewięćdziesiąt ratingu zamiast dziewięćdziesiąt jeden, byłoby perfekcyjnie, no ale kurczę, już nie zmieści do tej ewolucji niestety. Dobra, pik numer trzy, może tutaj będzie ten Nazario się chował, Riquelme dziewięćdziesiąt. A w piku numer dwa, Rush osiemdziesiąt dziewięć. Jezu, same ikony Thunder, to są mieszane ikony, miały być ikony mieszane, są trzy ikony Thunder. Rooney kosztuje dwieście tysięcy monet, Riquelme kosztuje trzydzieści sześć tysięcy, a Ian Rush dwadzieścia siedem tysięcy. Kawał pika trzeba przyznać, to bierzemy pana Rooneya, pewnie będę go przepalał w kolejnym, na kolejnego pika, no ale... No chciałem spróbować, nie? No chciałem spróbować niestety. To nie ten dzień. Możemy jeszcze spróbować tego pika kampanii tak naprawdę, bo tutaj też mogą być karty, które się wpasują pod tę ewolucję. Spróbujmy. To moi kochani państwo, lecimy jeszcze z pikiem kampanii przed pierwszymi meczami fut Champions. Oczywiście bilans cztery zero, dzisiaj na streamie kończymy fut Champions, a przed nami jeszcze pik kampanii, jedna z czterech kart. I może jakaś karta pod tę ewolucję. Nawet nie wiem, czy jakaś tam pasuje, no ale co nam szkodzi spróbować. Trzeci pik, na sam początek oczywiście karta osiemdziesiąt siedem, klasyka, Lozano. A może coś wyższego niż osiemdziesiąt siedem? Dobra, Vlahović. Mam nadzieję, że będzie odrodzenie Vlahovicia po zmianie trenera. W piku numer jeden znowu potężny rating, Bowen osiem osiem, a w drugim piku Tillman, Matko Boska. Biorę Vlahovicia. Możliwe, że pasuje pod ewolucję. W sumie nawet sprawdźmy, czy pasuje pod ewolucję. Jak pasuje pod ewolucję, to nie wiem, czy będę wydawał pieniądze na niego, ale tak z ciekawości sprawdzimy. Bo oczywiście ewolucja, o którą mi chodziło, jest to siła uderzeniowa, proszę Państwa. E, no i Vlahović teoretycznie, kurczę, pasuje, nie? Dostałby driven, dostałby fineskę i dostałby rakietkę, kurczę. Fajna karta. cztery, pięć na cztery. No szkoda, że nie ma pięciu słabszej nogi. Trochę martwi mnie ta zwinność i równowaga, nie? Że byłby trochę klocem niestety. Ale wszystkie playstyle do strzałów by miał. No powiem tak, gdybym miał wolne pół miliona, może bym się zastanowił na, na koncie mam dwadzieścia dwa tysiące monet. Tak naprawdę to zależy wszystko od was. Jeśli dla was to nie będzie żaden problem, że wydam F C Pointsy na ewolucję, a nie na paczki, to spoko, mogę tak zrobić. Bo oprócz Vlahović tak naprawdę no nic ciekawego nie mam. No jeszcze jest Milik, Thuram, no ten Correa też całkiem przyjemnie wygląda. Tylko że nie, nie miałby tego Drivena, nie? A na tym Drivenie mi dosyć mocno zależy. Ale na razie takiej karty wow typu właśnie Nazario czy coś takiego niestety nie mam, więc musimy na razie się chyba powstrzymać z tym, z tą ewolucją, ale jest nad czym myśleć, tak mogę powiedzieć. W sumie nie, zanim przejdziemy, to jeszcze mamy bardzo fajnego pika do otworzenia. Zrobiłem zadanie czapki z głów i dostajemy pik jeden z czterech osiem pięć plus. To jest strasznie dużo. Więc tutaj również jest potencjał na jakąś fajną kartę trafioną właśnie Dream Chasers, więc może pik ostatni, o, to będzie inform przynajmniej. Okej, informa zawsze z chęcią przyjmę. W piku pierwszym będzie totalna kupa, Rus osiem pięć, jakiś... O, witam!
Schlotterbeck dziewięćdziesiąt dwa, o kurde, ty. Obok Schlotterbecka jeszcze jest Mikel Merino. Ty, Schlotterbeck bardzo fajnie wygląda. dziewięćdziesiąt dwa, no nie kosztuje jakoś specjalnie dużo, bo mniej niż sto tysięcy monet. Na razie najlepszy Dream Chaser, którego trafiliśmy. No wiadomo, Deza go nie wygryzie, no ale to, tak, tak czy inaczej, nawet pod kątem foderowym jest przepięknie. To moi kochani, bilans cztery zero, no postaram się zrobić co w mojej mocy, żeby zrobić sześć zero na dzisiejszy stream. Zrobię tak, żeby na streamie było siedem spotkań, bo oczywiście dzisiaj gra Polska. Ja strzelam, że raczej większość z was będzie chciała oglądać. Nie wiem, czy ja będę oglądał, no ale raczej większość będzie chciała oglądać, więc postaram się, żeby było, postaram się, żeby było siedem meczów. No i co, taka jest ekipka. Na razie gram designem zwykłym, ponieważ tamten ma około chyba pięciu meczów. Muszę go oszczędzać na FUT Champions. E, no i co, taka jest, proszę państwa, ekipka. Myślę, że możemy lecieć z meczem pierwszym na dzisiaj. Strzelam, że na bramce będzie Iker Casillas Team of the Year. Czy mam rację? Wow, żaden. Van Dijk w ewolucji S O. Kur... A to, to, o shit, to jest ten Nazario. Ja pierdzielę. Pierwszy mecz na dzisiaj. Nie? Dokładnie dlatego chciałem zrobić tego pika z ikoną, bo jakbym go trafił, to jest chłopie napastnik do końca gry, nie? Ale okej, to będzie... Ach, już się trzeba pochylić na sam początek. No, także pozwólcie, że się wypowiem o zmianie trenera Juventusu za jakiś czas, bo coś czuję, że w tym meczu będę musiał się dosyć mocno fokusować. Ale on szybko tę ewolucję musiał zrobić, bo ta ewolucja wyszła wczoraj o dziewiętnastej. Mamy godzinę jedenastą rano dzisiaj, on już ewolucję skończył. To jest jakiś miłośnik food tak zwany. No nic, zobaczymy. No, przy bilansie cztery zero nie spodziewałem się łatwych oponentów, wiadomo, ale kurde. Dobra, Pedro Neto dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, musisz przegonić Trenta. Okej, ładnie. Cristiano. Gdybym zrobił tego stepovera i by mi to wyszło, to byłoby jeden zero. Wszyscy o tym wiemy. Dobra, ale z plusów jest to, że na lewej obronie nie ma Theo Hernandeza. To jest Roberto Carlos. No wiadomo, Carlos też jest świetnym lewym obrońcą, ale bardzo nie lubię grać przeciwko Theo Hernandezowi, więc tyle z plusów. Mohamed Salah kontra Roberto. W ogóle to, to, to nawet nie jest Carlos Totti, to jest zwykły Carlos chyba. Okej, Skolsik, wchodzimy w pole karne, ale Carlos wszystko wiedział. Na Cristiano Ronaldo, lewa noga, ależ wykończenie, klasa światowa, panie Cristiano. No, to będzie na pewno pojedynek dwóch Ronaldo w tym meczu. Zobaczymy, który będzie lepszy. Na razie mamy jeden zero, ale na spokojnie, bo to jeszcze naprawdę sporo czasu zostało. Jest i właśnie Nazario. Broni Gigi, świetnie się ruszyłem. Środkowanie na Gullita. No już przewrotkę tutaj chciał. Carlos. Wybijamy. O, będzie bramka, niestety. Jest, ile farta w tej akcji. Ruud Gullit. Plusem jest to, że strzeliliśmy bramkę, więc jestem dosyć dobrej myśli, że strzelimy też kolejną. No jak się udało jedną, to chyba kolejną też sobie damy radę strzelić. I cyk. Cyk. No, pieprzony Van Dijk, no nie mogę tego przejść. Tego, jego wyjazd. Bremer, proszę nie, proszę nie. To jest wina Bremera, no przykro mi, no to wszystko mogę zwalić na Bremera, no niestety. <gasps> Rzut wolny, dobra, to jest ten moment, to jest ten moment, w którym uderzam rzut wolny z Scholesem i trafiam bramkę, proszę państwa. Proszę się przygotować, idealnie.
Ty śmieciu. Też bym tak zrobił. No niestety, proszę państwa, przegrywamy dwa do jednego po pierwszej połowie. No błąd Bremera przy tej drugiej bramce, ale powiem szczerze, jak na takie karty, to ma gość więcej strzałów, ale jakoś tak czuję, że mecz jest w zasięgu, nie? Mimo wszystko mecz jest w zasięgu. Na razie nic nie będę zmieniał, ale czuję, że jesteśmy w stanie tutaj zrobić taką tak zwaną niespodziankę w tym meczu. Dobra, speed boostik. I teraz Cristiano po raz drugi broni Casillas. No nie był to dobry strzał, ale coś ruszyło, nie? Coś ruszyło. Niedobrze, Nazario. Mhm. No nic, no unlucky, no. No, Scholes, dawaj. Jak, jak nie ty, to nikt inny. Dobrze, Scholes. trzy dwa. trzydzieści minut do końca. Jedna brameczka. Na luźno do zrobienia. Tylko bez wylewów. To, to samo. <laughs> Drugi raz, nie, dobra, przegiąłem. No dawaj na to, dawaj. To jesteś najszybszy na boisku prawdopodobnie, obok Adeyemiego oczywiście. Cyk, Scholesik, Ronaldo. Salah. Ciężki. Ciężka pozycja do strzału, no szkoda, fajna akcja. Dobra, dwadzieścia minut, kurde, no co ja to mogę jeszcze zmienić? Damy Conceição, bo ostatnio nam uratował mecz, możemy go dać zamiast Neto. No i chyba, kurde, na razie tyle, nie? Mam nadzieję, że cała reszta dowiezie. No dwadzieścia minut, no jesteśmy w stanie tutaj co najmniej zremisować. Dawaj. Salah. Jesteśmy tak blisko, nie? Salah. Wiedziałem, że ten mecz jest w zasięgu, wiedziałem, że można wrócić. Pięknie, pięknie panowie, tylko nie straćmy bramki, proszę, bo ja bardzo lubię strzelić bramkę i potem stracić. Nie, nie tym razem. I Salah po raz drugi. Ale by to była historia. Kurde, dobra, jest dogrywka, nie? Jeszcze nie ma. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, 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 ja się ja już myślałem, że jest dziewięćdziesiąta druga minuta. Nie, proszę, nie. Jest. Czemu? Nie wiem czemu, autentycznie nie wiem czemu on tu przerwał, <laughs> ale mamy dogrywkę, nie? Okej. Na S P pójdzie Salah, na prawe skrzydło pójdzie, proszę państwa, Weah. Zaufam mu. pięć na pięć, świetne staty. Pięknie. I Salah na sam początek broni Casillas, zachciałem na zielono, nie? Czemu ty się nie ruszasz? To będzie bramka, niestety. Słupek, Jezu, dziękuję. No mogę tego Müllera dać ewentualnie, no bo Ronaldo już chyba swoje zrobił. Damy Müllera, no. Na kłopoty Müller, wiadomo. Łea, kończysz to. Asysta Müllera, proszę państwa, jedenaście minut, my to mamy, my to jeszcze mamy, na spokojnie. Nie stracić bramki i będzie git. Idziemy za ciosem. Conceição z fałszyka, broni Casillas, mogłem na zielono, ale już myślałem, że jakoś to strzelę. Łea. Dośrodkowanie, jeszcze tutaj jest Cafu. Müller, nie. Dobrze wiecie, kto ten mecz skończy.
Müller, sam na sam. Uderzenie, o Boże. <laughs> Dobrze, że wygrywamy cztery trzy, nie? Wygrywamy ten mecz w dogrywce. Naprawdę jestem z siebie dumny, bo mówię, czułem, że ten mecz jest do ugrania. Faktycznie gość miał dobre karty, ale tak no nie było czuć pewności w tej, w tej jego grze. I udało się wygrać. Bilans pięć zero, w statystykach dwadzieścia strzałów do piętnastu. No naprawdę przycisnęliśmy potężnie na sam koniec. Ostatni mecz na dziś, żeby zrobić bilans sześć zero. Jaszyn na bramce, Desai dziewięć dwa, okej. Trencik, Camavinga, Zizou, Renard, Ronaldo, Beckham, Mbappe. Ten Beckham na skrzydle to jest, myślę, całkiem ciekawa. Ciekawy wybór. No dobra, to jedziemy. Może w tym meczu będę mógł trochę więcej powiedzieć na temat nowego trenera Juventusu, ponieważ nowym trenerem, jak mówiłem wczoraj, został pan Igor Tudor, czyli były zawodnik Juventusu, który grał no między innymi podczas słynnego spadku Juventusu do Serie B. No jest on na pewno legendą Juventusu, to można na spokojnie to mm, uznać. No i tak jak przewidywałem, umowa będzie do końca sezonu i jeśli Juventus, ponoć jeśli Juventus się zakwalifikuje do top cztery, to ma być ta umowa przedłużona, co uważam, że jest całkiem sprawiedliwe, no bo jednak dociągnąć top cztery z tym, co się aktualnie dzieje w tym klubie, to będzie całkiem spore wyzwanie. Także myślę, że jest to całkiem sprawiedliwa umowa. No i zobaczymy, co będzie w meczu z Genoą, nie? No, pewnie będzie efekt nowej miotły, jak, jak zawsze, ale mam nadzieję, że... Kurde, mam nadzieję, że będzie lepiej, będzie top cztery i już nie, nie będziemy się musieli martwić o nic. Tego sobie i wam życzę. Okej, puszczamy sobie pana Neto, troszkę tutaj dostał miejsca. A spróbuj sam, Drivenem. To nie był taki dobry Driven, jak chciałem, żeby był. Ładnie Mbappé i broni G G. Jest Scholes, Cristiano, Neto, piękna akcja, nie było spalonego. To jest, to jest piękna akcja. Dla takich chwil gram w tę grę, proszę państwa, bo wszystko siadło tak, jak chciałem. Dobrze, Cristiano, świetnie, Bremer z Shopem. I teraz Kepren, flick kick, uderzenie nie pykło. I Cristiano. No, powiedzmy, że zgodnie z planem mamy, mamy dwa zero. Nice. Ole akcyjka, lecisz Neto. Drivenem? No to był taki driven, mi się wydaje. trzy zero. Ale jest okej. Pierwsza połowa za nami, wygrywamy trzy do zera, więc to, to dosyć spora różnica między tym, co się działo w pierwszym meczu, a tym. No raczej dominacja. Ale spokojnie, bo jeszcze trzeba, trzeba to jeszcze dowieść. Ciężary. Jezu, ale ruszyłem się w idealne miejsce, dokładnie tam, gdzie on strzelał, nie? Dobra, ja już nie mogę marnować tej sytuacji, bo ja nie mogę tego meczu przegrać, będzie mi tak przykro. A Neto? Z fineski? Niestety, nie pykło na zielono, szkoda. Cristiano. Salah. Pięknie. No dlatego ten zawodnik kosztuje trzy miliony, bo z takiej pozycji no nie jest łatwo strzelić. Nie oszukujmy się, nie jest łatwo, ale Mohamed chyba raczej stawia kropkę nad i i mamy sześć winów. Chyba. Chyba nas wywali z serwerów oczywiście odpukać. Koniec. Wygrywamy cztery do jednego. Myślę, że zasłużona wygrana, bo raczej dominowaliśmy w całym spotkaniu. Bilans sześć zero, ale nie obiecuję, że taki bilans będzie tak samo dobry, bo jeszcze oczywiście zagram dwa mecze przed streamem, żeby tych meczów było siedem. A na zakończenie osiemdziesiąt cztery plus razy pięć, dla tych, co zostali klasycznie, więc moi drodzy, widzimy się dzisiaj wieczorem na streamku na Twitchu. Zapraszam serdecznie.
Albo też na podsumowaniu filmu jutro. I zobacz, może jakiś taki Dream Chaser na sam koniec? Niestety nie. Bez walkoutu, no wiecie co. Tak czy inaczej, moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Widzimy się oczywiście jutro, albo też dzisiaj. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.